Cześć, witajcie w kolejnym filmie, w którym, jak już pewno zdążyliście się domyśleć, opowiem Wam o tym, dlaczego zrezygnowałem z używania programu Adobe Lightroom oraz Photoshop, czyli krótko mówiąc, pożegnałem się z ekosystemem firmy Adobe. Zapraszam do oglądania. Z programami firmy Adobe, czyli Lightroom oraz Photoshop, byłem związany praktycznie od początku wprowadzenia programu Lightroom na rynek. W międzyczasie używałem również bardzo intensywnie programów firmy Apple do obróbki zdjęć, czyli programów Aperture w każdej wersji, którą musiałem oczywiście kupić, pudełkowe, sprowadzane czasem z zagranicy. Ale przejdźmy do programów Lightroom oraz Photoshop, a głównie właściwie Lightroom, ponieważ Photoshopa bardzo mało używam. Subskrypcję wykupiłem dokładnie 11 lipca 2016 roku, czyli nieco ponad 3 lata temu. I teraz to, co przeważyło nad rezygnacją z usług firmy Adobe, postanowiłem wynotować Wam po prostu w postaci plusów oraz minusów. Na początku plusy programu Lightroom. No przede wszystkim jest to jakość sama w sobie. Tu nie ma się absolutnie do czego przyczepić. Program jest bardzo dobrze zorganizowany pod względem interfejsu. Jakość wynikowa zdjęć jest również bardzo wysoka. Także to jest taki główny plus. Kolejny, bardzo duże wsparcie społeczności. Czy to tutoriale na YouTubie, czy na blogach, jakieś krótkie wpisy, które potrafią czy rozwiązać Wam problematyczną sytuację, pomóc w obróbce problematycznego zdjęcia, przedstawić jakieś ciekawe skróty klawiszowe, pojawiają się praktycznie non-stop. Tutaj również bardzo duży plus. Kolejne, rewelacyjne zarządzanie zdjęciami, ale tylko i wyłącznie lokalnie, o czym zaraz się dowiecie, co mam dokładnie na myśli. Reszta plusów, no każdy sobie może dosłownie wynotować ich miliony, jeżeli chodzi o ten program. To są takie trzy podstawowe, które przyszły mi w pierwszej kolejności na myśl. Teraz przejdźmy do minusów. Przede wszystkim ten program jest skrajnie powolny. Naprawdę. Tutaj to jest największy minus, który po prostu przeważył nad tym moim odejściem.
Presety nakładają się tak długo, że czasem nie wiem, czy program się zawiesił, czy jest to jakiś inny dziwny problem. I teraz pewno pomyślicie, a pewno masz słaby komputer lub być może powinieneś przeinstalować system. Zaskoczę Was. Testowałem ten program na laptopie firmy Dell. Ja mam MacBooka. Laptop firmy Dell miał nowszy procesor. Miał dwa razy więcej pamięci RAM. 8 GB kontra 16 GB. Posiadał również nowszej generacji dysk twardy, który powinien być zdecydowanie szybszy. Nie mierzyłem, ale zakładam, że szybszy był. I co? I program był wolniejszy. On nie był ciut wolniejszy, on był bardzo wolny. Bardzo ciekawym efektem było samo odpalenie tego programu. Tutaj po odpaleniu było widoczne, jak program liczy zdjęcia w folderach. Wyglądało to absolutnie przekomicznie. Jedyną rzeczą, która przychodzi mi do głowy, można być różnica. Na laptopie firmy Dell był zainstalowany Windows 10 Pro, na MacBooku oczywiście macOS w najnowszej wersji, ale nie jest to aż tak duża różnica, żeby nie zniwelowała jej jakość sprzętu. Szybszy teoretycznie laptop, działał na nim Lightroom wolniej. No niestety, to jest naprawdę bardzo duży minus. Jak widać, programiści firmy Adobe optymalizują ten program jak chcą. Czyli nie ma tutaj żadnej zasady. Dużo trąbi się o tym, że nowszy Lightroom wykorzystuje już więcej rdzeni i tak dalej, ale to absolutnie nic nie daje. Ja mam zawsze zainstalowane wszystkie aktualizacje, zawsze najnowszą wersję, czy systemu, czy Lightrooma. Zawsze działa tak samo wolno. Niestety. Drugi minus. Gubienie zdjęć tych, które znajdują się w folderach, które zostały zsynchronizowane z Lightroomem Mobile. Gubienie zdjęć lokalnie na dysku. W momencie, kiedy próbujemy sobie te zdjęcie na przykład odnaleźć na dysku i skopiować na pendrive'a, czy zrobić jakikolwiek backup, tego zdjęcia nie ma. Po prostu go nie ma. On jest w chmurze, a nie da się go stamtąd ściągnąć w żaden sposób. No, lokalnie go nie mamy. Oczywiście zabezpieczyłem się przed tym i mam backupy tych zdjęć już wcześniej porobione, ale jest to bardzo irytujący problem. Ktoś mówi na przykład do ciebie, wyślij mi plik źródłowy, bo akurat taki potrzebuję, a ty go nie masz. No i tu jest problem. On jest w chmurze, można sobie wygenerować JPEGa z tego zdjęcia, ale no nie ma, po prostu plik RAW gdzieś uciekł. Nie ma.
Słaba jakość zdjęć w programie Lightroom Mobile. To jest kolejny bardzo duży minus. Pokażę Wam to na przykładzie i jak widzicie na ekranie mamy tu zdjęcie, w którego górnej części jest po prostu jakby, nie wiem jak to wytłumaczyć, 8-7-bitowy kolor. Nagle zdjęcia, które powinno być 12 czy tam 14-bitowe, już nawet nie pamiętam, nagle zrobiło się zdjęcie, które jest po prostu totalną kaszaną. Oczywiście ja Lightroom Mobile'a używałem głównie, żeby wrzucać te zdjęcia <clears throat> na Instagram, no ale wiecie, to jest kolejny duży minus, jednak mimo wszystko, jeżeli ja robię zdjęcia i używam ich w postaci plików RAW, no to chciałbym, żeby one wszędzie miały taką samą bardzo dobrą jakość. No tu niestety nie mają. Przykro mi. Kolejny minus, mega zasobożerny programik Adobe Creative Cloud, czyli ten mały programik, który jest odpowiedzialny za licencjonowanie, za uaktualnianie oraz za reklamę. On naprawdę potrafi zabić Wam komputer. No oczywiście w momencie, kiedy się go pozbędziecie, no to stracicie jakby możliwość licencjonowania, w związku z czym Lightroom Wam nie będzie chodził. No, on musi być odpalony, ale oczywiście wszyscy na niego bardzo, ale to bardzo narzekają. Nie da się go używać. Razem. Nie mam ochoty, tutaj podsumowując wszystkie plusy i minusy, kupować super wypasionego komputera tylko i wyłącznie po to, żeby ten program dalej nie działał tak, jak powinien. Dlatego wybór padł na program Capture One Pro w wersji 12, przeznaczony dla aparatów firmy Sony. Dlaczego? Ponieważ na chwilę obecną mam tylko Soniaka i nie przewiduję kupować innego aparatu. I tutaj tak się przyzwyczaiłem do tego sprzętu, że w przeciągu kilku lat na pewno nie będę go wymieniał, a jakoś niespecjalnie obrabiam zdjęcia komuś innemu. W związku z powyższym absolutnie wystarczy mi program w wersji dla aparatów Sony. I tutaj również wynotowałem Wam kilka plusów i minusów, jako że tego programu używam dosłownie kilka tygodni i to jeszcze nie pełną parą, w związku z czym to naprawdę potraktujcie to tak trochę z przymrużeniem oka. No przede wszystkim oczywiście szybkość. Bardzo fajna. Naprawdę program działa bardzo dobrze, rewelacyjnie, szybko się otwiera, chociaż czasami następuje taka, nie wiem jak to tam dokładnie brzmi, ale kalibracja sprzętowa czy coś takiego. Program po co którymś odpaleniu po prostu przez kilka minut odpala sobie pasek postępu i on tam się już na swój sposób kalibruje. No ale nie odpalam programów codziennie, raczej zamykam laptopa, on się usypia, otwieram i program jest znowu otwarty, w związku z czym tak to zazwyczaj działa, a jeżeli raz na parę dni, czy może raz na parę tygodni coś takiego się pojawi, nie będę miał absolutnie nic przeciwko temu, jeżeli program będzie działał zdecydowanie szybko, ponieważ kalibracja sprzętowa chyba za to odpowiada, za szybkość działania. Drugi plus, Bardziej subtelne korekcje, co mnie naprawdę tutaj dość mocno zdziwiło. W przypadku programu Lightroom, jeżeli na przykład przesuwamy sobie suwak jasności, wygląda to tak, jakby on miał powiedzmy 10 stopni, no to podzielone na 10, tak? Zakładam, nie wiem jak jest faktycznie, ale tak można założyć. W przypadku programu firmy Phase One, czyli programu Capture One, wygląda tak, jakby był podzielony na 100, czyli precyzja jest dużo, dużo, dużo większa. I co za tym idzie, wszystkie nasze korekcje są nieco bardziej subtelne. Naprawdę to jest taki fajny, duży plus, ponieważ często męczyłem się w Lightroomie, żeby coś dokładnie sobie tam skorygować, natomiast tu ok, to działa tak jak powinno. Jest bardzo fajne. Kolejny plus, możliwość używania kilku presetów naraz, ponieważ program korzysta z warstw, co już jest super. Będę musiał się tego niestety nauczyć. Jest bardzo dużo tutoriali odnośnie samych warstw. Będę musiał po prostu sobie to przyswoić, ponieważ jest to bardzo fajna opcja. Można sobie na przykład nałożyć po kolei na przykład kilka presetów. Można również oczywiście korekcje wykonywać na warstwach na przykład samego nieba, samej twarzy i tak dalej, i tak dalej. I nie tracimy w tym momencie jakby innych, nie nakładają się tam w momencie, kiedy robimy sobie bardziej niebieskie niebo, nie przyniebieszcza nam również reszty zdjęcia, co czasami było irytujące w Lightroomie, przynajmniej dla mnie. Może znaleźliście obejście tego problemu i potraficie sobie z tym poradzić. Minusy programu, ponieważ on również je posiada. Interfejs jest zdecydowanie inny, a co za tym idzie, będzie mi po prostu ciężej się do niego przyzwyczaić. Niestety. Również znalazłem już w necie tutoriale, w jaki sposób najbardziej upodobnić go do programu Lightroom, ale nie wiem, czy pójdę tą drogą. Jeżeli on został zaprojektowany w taki sposób, a nie inny, to na razie tak go zostawię. Jeżeli to będzie coś nie do przejścia, no to po prostu tutaj będę musiał sobie to pozmieniać. No i oczywiście program ma mega dużo różnych korekcji. Naprawdę, ich jest chyba 2 albo 3 razy więcej. Ja to muszę kiedyś sobie policzyć, ale ich jest naprawdę bardzo dużo. Niektóre nawet nie wiem, do czego służą. <laughs> Autentycznie Wam powiem, nie wiem, do czego one służą, ale są, ok, trzeba się będzie tego nauczyć. Ja wiem, że tutaj mówię troszkę jak totalny laik, ale przy tym programie naprawdę czuję się jak laik. Niestety, tak jest. Kolejne, powiedzmy, miesiące nauki. Trudno, zdecydowałem się, tak musi zostać. Ok, teraz drobne podsumowanie, które trzeba zacząć od tego, a co z Photoshopem? Przecież pozbyłem się również Photoshopa. Na razie nie jest mi do niczego potrzebny program Photoshop. Ale w momencie, kiedy zajdzie taka potrzeba, zdecydowałem się, że zakupię program Pixelmator Pro. Jest on dostępny tylko na platformę Apple.
Na razie nie słyszałem, żeby miał wyjść na Windowsa. I jest on bardzo fajny, intuicyjny, również bardzo lekki. Korzystałem z wersji trial przez 30 dni, więc jest ok. Tutaj nie będę szukał nic ciekawszego. Posiadam już Pixelmatora normalnego, również bardzo fajny, intuicyjny program. Polecam każdemu, kto ma Maca, zakupić jeden, być może nawet drugi sobie do kompletu. One są również sprzedawane w paczkach, chyba nieco taniej niż w przypadku zakupu tych programów osobno. Także bez problemu możecie sobie obydwa programy zakupić i korzystać z nich. Ok, co zostanie przeniesione do programu Capture One, czyli które zdjęcia? No oczywiście wszystkie z aparatu firmy Sony. Ale ponieważ bardzo dużo robiłem panoram, które zostały sklejane bądź w programie Lightroom, bądź w programie Photoshop, postanowiłem sprawdzić i można je otworzyć oraz edytować w programie Capture One. Czyli krótko mówiąc, nie możemy sobie edytować programów z innych aparatów, z aparatów innych producentów. Możemy bez problemu importować tam pliki, które powstały w jakimś oprogramowaniu do edycji zdjęć. I tym optymistycznym akcentem kończę dzisiejszy film. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie kciuka w górę. Mam nadzieję również, że zmusiłem Was do tego, żeby nie tyle zmienić oprogramowanie, którego używacie, ale żeby zastanowić się i zrobić taki swego rodzaju audyt. Czy ten program naprawdę jest dobry, którego używacie? Czy jest szybki? Czy jakość zdjęć, które w nim obrabiacie, jest w porządku? Jeżeli macie jakikolwiek problem, cokolwiek pojawi się na tak zwanym dużym minusie, sprawdźcie, co produkuje konkurencja. Może niekoniecznie giganci typu Adobe, ale coś mniejszego i tutaj być może będzie to zupełnie odpowiednie dla Waszych potrzeb, ponieważ tylko i wyłącznie o to chodzi w fotografii, o przyjemność zarówno w robieniu zdjęć, jak i w ich późniejszym obrabianiu. To już wszystko. Trzymajcie się. Cześć!